Witam Was w Pasiece na Bradzie. No, w ten taki grudniowy czas, bo mamy dzisiaj dwudziestego czwartego grudnia. Zimno, szpetnie. Rano co prawda był lekki mrozik i było fajnie, tak słonecznie i biało. W tej chwili temperatura jest na plusie, pada deszcz. No tak się zrobiło mało przyjemnie. Korzystając z tych kilku ciepłych dni, które tutaj u nas były, w grudniu pasieka została przeleczona znowu, także wszystkie zabiegi zaplanowane zostały zrealizowane i mam nadzieję, że pszczoły teraz w spokoju doczekają sobie do wiosny, już bez większych problemów, bez większych kłopotów. No jedyne, jedyne czego tu się mogę obawiać, to jakieś huraganowe wiatry, które ewentualnie mogłyby postrącać te ule na ziemię. Ja tu deszcz pada, przetrę obiektyw. O, może będzie lepiej. Słuchajcie, grudzień to też czas takich podsumowań. No więc mijający rok był dość trudny. Tu na naszym terenie wiosny praktycznie nie było. Zbiory miodu wiosenne były takie, no, co najmniej średnie. Dodatkowo no tu na jesień na moja i sąsiednie gminy zostaliśmy objęci strefą zapowietrzoną z gnilcem amerykańskim, więc no, dodatkowy kłopot. Czekamy teraz wszyscy na jakieś wizyty no, weterynarii, no na wiosnę oczywiście, weterynarii, żeby sprawdzili nam te pasieki, żeby można było normalnie funkcjonować. Ale to jest jak gdyby jedna strona medalu. Druga strona medalu to, słuchajcie, grudzień to też czas planowania zmian. I tu nie ukrywam, że przyszły rok będzie u mnie taki dość rewolucyjny. Będą zmiany bardzo, bardzo daleko idące. Wiecie, mijający rok nauczył mnie, że nie ma co odkładać marzeń. Trzeba je realizować wtedy, kiedy jest tylko na to możliwość, bo nie wiadomo, co nam przyszłość przyniesie. <clears throat> Jak część z Was zapewne wie, oprócz no, pszczół, to moją pasją są długodystansowe jazdy rowerem. Przy czym mówimy tutaj o odległościach rzędu kilkuset, tysiąca kilkuset kilometrów. <clears throat> Ponieważ gdzieś tam miałem w planach zrobienie większych wypraw rowerowych, takich po od trzech do dziesięciu tysięcy kilometrów, no to nijak to się nie spinało z pasieką, z zajmowaniem się pszczołami. Dodatkowo, ponieważ ciągnie mnie na północ, tak, czyli gdzieś tam Skandynawia, Nordkap, biegun, no może biegun przesadziłem, ale koło podbiegunowe, no to wiadomo, że tam mogę jechać tylko i wyłącznie w lecie, no to czyli tak naprawdę w szczycie sezonu tego naszego pszczelarskiego. Przez ostatnie dwa lata próbowałem jakoś tam pogodzić pszczelarzenie z jazdą na rowerze i stwierdziłem, że to nie ma sensu. Ani nie jestem w stanie realizować tych planów rowerowych, które sobie wymarzyłem, ani te pszczoły nie są wtedy tak zaopiekowane, tak zadbane, jak powinny być, jak na to zasługują. I dlatego też podjąłem decyzję, że no, zawieszam działalność pasieki. Tak, na minimum dwa trzy lata pozbywam się pszczół, zostawiam jak gdyby na pasieczysku puste ule, tak żeby przez te dwa trzy lata, może cztery, no to zobaczymy, nie ma co przewidywać tak daleko, zrealizować te wszystkie swoje plany, marzenia rowerowo-podróżnicze. Oczywiście wszystkie filmy na kanale zostaną, no tak jak, tak jak są. Być może co jakiś czas wrzucę na kanał film, no nie wiem, jak w czasie tej podróży, no choćby przez, no, przez Polskę, tak, jadąc jakieś tam dojazdy po kraju. Jeżeli trafię na pasiekę, trafię na pszczelarza, który będzie chciał się pochwalić tym, co posiada, <clears throat> zgodzi się, żeby to sfilmować i pokazać, no to wtedy takie filmiki już bardziej reportażowe, no też na kanale umieszczę. Natomiast no też nie ma co ukrywać, że dużo większy nacisk będę kładł na rozwój tego mojego kanału rowerowego. Link do niego będziecie, czy macie w opisie pod tym filmem. No i tam oczywiście zapraszam wszystkich tych, którzy oprócz pszczół, no to jeszcze pasjonują się rowerem, jazdami rowerowymi, taką szeroko rozumianą turystyką, bushcraftem, nie wiem, bytowaniem w terenie, już jak to zwał, tak zwał.
Ten rok będzie rokiem dla mnie takim rokiem treningowym, to znaczy zaplanowałem sobie trzy ultramaratony rowerowe, czyli to będzie w sumie około dwóch i pół tysiąca kilometrów. Zaplanowałem no, taką wyprawę turystyczną, samotną, będzie około półtora tysiąca kilometrów i tu będę chciał robić ścianę wschodnią. No i do tego dojdą oczywiście jakieś trasy z rodziną, z takie typowo wycieczkowo, typowo y, turystyczne. Szacuję, że w tym roku będę chciał zrobić około, no nie mniej jak dziesięć tysięcy kilometrów, y, po, znaczy w tym, to znaczy w, no, w dwudziestym czwartym, po to, żeby przygotować się logistycznie, sprzętowo do kolejnego roku, czyli do tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, no żeby tam już pojechać tak na spokojnie, z y, przygotowaniem odpowiednim na taką y, podróż, no prawie czteromiesięczną, tak, czyli cztery miesiące w, drogu, y, w drodze, y, samodzielnie, bez y, wsparcia zewnętrznego, y, z noclegami na dziko. I jak się, jak się uda, to oczywiście relacje z tego wszystkiego będę publikował na tym kanale rowerowym. I słuchajcie, no i to jest tyle takiego, no w sumie nie pożegnania, no ja się nigdzie nie żegnam, no, nie rezygnuję z pszczół jako takich, nie rezygnuję z y, pasieki, nie sprzedaję uli, sprzętu, tylko po prostu zawieszam funkcjonowanie tej pasieki na, no tak jak mówiłem, na trzy, może na cztery lata. No zobaczymy, gdzie mnie los poniesie, y, gdzie zdrowie y, pozwoli dojechać, <laughs> gdzie jeszcze PESEL da mi przepustkę do jazdy. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli jakieś tam pytania takie no, awaryjne z, z pasieki, coś tam będzie się działo nie takiego, zawsze możecie do mnie napisać. No, przy czym nie oczekujcie odpowiedzi natychmiastowej, no choćby z tego powodu, że często będę w miejscach, gdzie nie ma żadnego zasięgu telefonicznego, czy, czyli internetowego. No i zanim wjadę w jakąś tam strefę, gdzie jest zasięg, to może minąć parę, paręnaście dni. Słuchajcie, to jest tyle takiego filmiku informacyjnego. Dzięki za oglądanie tego, co już jest opublikowane.
Mam nadzieję, że z wieloma z Was spotkam się za te trzy cztery lata, jak wrócę z powrotem do pszczół. No a teraz, no cóż, no zapraszam na swój ten kanał rowerowy. Tam możemy się cały czas spotykać. Tam możecie zobaczyć, co się ze mną rowerowo dzieje, gdzie jeżdżę, jakie zawody obstawiam, jakie ultramaratony. No i tak geograficznie, tak, jakie miejsca na świecie gdzieś tam y, próbuję zwiedzić y, i pokazać. Także do zobaczenia. No i co? No i powodzenia w nadchodzącym nowym sezonie pszczelarskim.